Proszę, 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 zostawcie mnie. Nie. No, nie. Nie. O kurde. Co jest? A, y, co? Chwila, gdzie ja i. Co tu się ładuje? Eee, Okej. Okay. Chwila, gdzie ja jestem? Co? Czas. Co... O nie! JOSPA! Ja nie! Super, gdzie ja jestem? Kosmici mnie pochwali, czy co? Zasady? Co? Gdzie ja jestem? To ja, <grym> Max Fire Skyden, dama. O kurcze. Tylko najważniejsze pytanie Kurde, gdzie ja jestem? Także, no Czy oni zmarli? To... Czemu w śmierciach Co? No okej okay. Czy to jest serwer? Ale ja jestem sam na nim Czy to coś, to nie wiem, UFO jakieś i nie wiem co się stało. Nieważne. Eee, trzeba ich poszukać. Koniecznie. Ja pierniczę. A jak coś im się stało. A może znowu te pierogi zaczęli serie beze mnie? Hmm. No nic, <laughs> zatem sobie działało także tak. Cześć elo, witam, witam was w kolejnym odcinku, z tej strony Wanilia, a ze mną niestety nie ma nikogo. Czyżby to serwer? Tak, to jest serwer, to jest... Jak się nie mylę, chyba spadłem yy, do... Tego, jak to się nazywa? Spadłem, spadłem... Yy, Słowa słowem brakuje. Do watachy Niedźwiedzi. Tak, to jest yy, serwer Niedźwiedzi i watachy. Jak zwał, tak zwał. I no yy... <laughs> pierogi się gdzieś tam osiedlili, a ja teraz muszę ich szukać kurczę Ajajaj... No nic, pójdę sobie w tamtą stronę Pozbieramy sobie trochę nasionek Dobra, już mamy trochę, to to już nie trzeba. Dobra, stój, że się zaraz zrobimy... Rozpierdziel, że tak powiem, trzeba im pokazać, że bez mnie się nie zaczyna serii. No cóż, yy, ale to była inna kwestia w przypadku, bo nie wiem, UFO mnie porwało, czy co to jest. Także no, yy, niedobre pierogi. A w sumie chwila, przecież tutaj działa Timber. Z tego co wiem, ja, bo tutaj są pluginy. Takie jakie można było wgrać, takie są tutaj wgrane. To wiem, na pewno. Ej, co jest? Yyy... Okej... Okay. Tak, teraz... Dobra. Zetniemy. Nie można. Dziwne. Okej. Okay. To było dziwne. No dobra, no to zrobimy sobie w takim razie kill-off. No to to chyba jakiś plugin w takim razie jest. <ścoughs> nie wiem w sumie. Ja nie jestem pluginowcem, nie znam się na tym. Z, w takim razie zrobimy sobie już secik kamienny ja pierniczy. Yy, tak w ogóle no yy, piszcie mi co tam u was bo jak widzicie to jest kolejna seria z minecrafta i nie ma jakichś yy, tych się, seria. No, kolejna seria ja nie końca kolejnych zaczynał, ale nie, to jest w sumie serwer właśnie z Watachą, z ekipą, także no yy. To akurat musiało być i to było akurat zaplanowane, zaplanowane wcześniej, tak jak na tym, tak jak graliśmy w SkyBlocka i mówiłem o tym, że trzeba zbierać, yy, wchodzić do Skydena na live y i zbierać, bo yy, na Minecrafta Premium bo jest biedakiem, tak teraz właśnie sobie uzbierał. I no i za to mogliśmy wtedy stworzyć właśnie serwer. Także no jakoś tam leci, powoli Nie wiem ile oni zrobili. Na chwilę obecną nie obchodzi mnie to. Jak dojdę do nich, to wtedy się dowiem. Chwilowo jej jedyne co wiem to to, że znowu zaczęli beze mnie. Znowu, ale no nic. Muszę się do tego przyzwyczaić, że niekoniecznie będą chcieli ze mną nagrywać i niekoniecznie ja będę miał czas, aby z nimi nagrywać, bo to też o, ty, bo to, też o to chodzi. Eee, I ten. Oczywiście, co... A, już nie mam. Dobra, okej, okay, okej. Okay, luz, luz, plus, arbus. Yy, co mogę wam powiedzieć? Aha, już mam drewna. Super. Tak, chcę to wziąć. Wziąłem fajnie. No dobra, to nie dwa craftingi w takim razie. Szczerze mówiąc ja nie wiem co mam mówić, bo tak naprawdę powinniście oglądać yy, to, ale żeby nie zanudzać to oczywiście więc na pewno leci jakaś muzyka w tle. Chyba, że zapomniałem klejt, no to wtedy nie leci żadna muzyka w tle. Ale no. A tu? O. Tutaj już nie ma jakiejś, nie wiem, pozycji. Także git. O. Dobra, czyli Timber działa. Tutaj sądzę, że będzie działać tak średnio. No właśnie, tutaj będzie działał tak średnio. Bo to jest właśnie dziwne drzewo. Będzie się no ładne, ale dziwne. Dobra. O, mam sezonka akacji, git, git. A, fajnie. O, tutaj mamy jakieś takie drewno, ale bez, te, bez liści. To sobie też to zetniemy. No nie wierzę Jezu, a się szybko pojawił chłop Uf. Jak się przestraszyłem Naprawdę, słyszę takie A później takie te Jeszcze tak szybko przyszedł do mnie ten pierun jeden ja się pierniczę, masakra jakaś. Dobra. Mm. Gdzie by tu pójść? Oto jest pytanie. Kurde, ja nie wiem, gdzie mam ich szukać. Ajajajajaj. Dobra. Żeby was nie zanudzać, ja zrobię cięcie, przejdę się tam do nich, także no. Mm. Będzie tutaj drobne cięcia Dobra, jestem Uff. Znalazłem ich je. Tam jest zapewne Max Fire, tutaj będzie chyba wilcza dama No, o nie, nie chcę jej nic sadzić Dobra Jakaś farełka, to widzę, że się tutaj osiedlili Tu jest podczas Kaidea no nawet. A tu co? O nie, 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 nie. Tam jest szkielet. Ciekawe czy Skyden ma wygodne łóżko. Już? Elizabeth. Van Gogh. A ten? A ten się nie nazywa. Kurde, dużo tutaj porobi... O... o, o, o. O w sumie. Walę się z tobą. Walę. No Kurde dużo A ja nikogo tutaj nie widziałem A tutaj tyle tych Było Ale Brzydkie są to Co to w ogóle jest? Ja bym to zbudował ładniejsze God damn it. Dobra Na chwilę to użyczę tego Eee ja chciałem się tu osiedlić no dobra No niech będzie, no to nie będę na górze Chwilowo nie mam nic do żarcia na chwilę obecną Jedyne co mogę zrobić to jedyne Jedyne co mogę zrobić jedyne to czyli zaciupać dwie pochodnie i trzymać je w łapie, chociaż w sumie nie w łapiec, bo to nie ma tutaj Optifina, bo to jest dla 1.15.2, więc jeszcze za czasów, kiedy to nagrywam, to jeszcze Optifina nie ma. Także no. Mm, eee, musiałem się rozciągnąć. <laughs> Dobra. Będziemy takim prawilnym farmerem, który zrobi tutaj porządek także no jest okej okay. tak także jak słyszycie te sorki dobra karoty się te boże po tej tosy ziemniaki no okej okay. buraki też nie no, jest chyba sadzonka jest sadzonka, ...okej... Okay. a to, co to? A nie, sadzonka tam był. Nie, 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 nie. Zamyśliłem się. Eee, dobra, nasza naprzemica. A to? A, to też był... Bur... Burak, ziemniak. Yy... Burak, o. Tak. O, to mi się sprzyda. Wiem co zrobię. Zrobię sobie przyjaciela, który nigdy mnie nie opuści. I jak go nazwiemy. Dobra ten śnieg to można tylko... I fajnie. Pyk, pyk. Dynia, blok śniegu, git. Mamy to. Okej. Okay, yy... Gdzie by się tu osiedlić? Kurczę, znaleźć sobie jakieś... Nie wiem. Trochę do kitu takie miejsce. Ajajaj. Dobra, ale nie będę narzekał. Po tu było? Nie wiem Psy mi szczekają, jak słyszycie. Trochę beka Ojeju Dobra, przestańcie wszyscy szczekać Kurde no No dobra, czyli tam będzie faremka W takim razie To ja muszę się gdzieś tutaj osiedlić Dobra, ja się osiedlę O w tym o, miejscu Tak Tutaj, o. Zrobili dla mnie miejsce, to ja się tutaj osiedlę. Także no, mam nadzieję, że Opti fine będzie, bo ja lubię sobie pykać, no... Na... Przestańcie szczekać, psy głupie. się no, głupie, no bronią, nie? Jak no, na no to, to w sumie to, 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 to nie głupie, ale no... Wiecie o co mi chodzi. Dobra. Ehm, dobra, tam jest crafting, to ja ani nie będę tworzył. Zrobimy tak. Mm, no, mu... mu y, bruk. I teraz tak. to tak naprawdę z tego nie je. ja sobie zrobię po swojemu tak tak yy, teraz tak hm. tak i teraz tak tak tak, tak. Daliśmy co? A blok akacji czyli dobra, dnia co jest? Czemu to nie, nie, nie działa? Halo Zepsuli! Już nie można robić mego przyjaciela! Się. Co tu się pozmieniało? Co zapewne teraz inny przepis jest na zrobienie tego? Na zrobienie go. dobra. No dobra, niech im będzie. Po tym po filmiku wezmę i zobaczę, jak się buduje teraz. Bałwana, bałwanka na pewno zrobimy, bo to będzie nasz, jak mówiłem, dobry przyjaciel. Tak. Yy, no. <laughs> Przepraszam. Osiedlimy się, no tutaj, w tym miejscu, tylko teraz w którym... W którą stronę. A niech będzie w stronę Wiczej Damy, ona będzie ze mną niczym sąsiadka. Także no. Yy, tu. Niech będzie też piecyś, tu, y, okej, okay. mm. dobra, tak, okej, okay. robimy tak i mamy dębowe, y, tu się buduje walnilia, okej. Okay. Tu się buduje vanilia. Yy, tutaj będzie tak. Tutaj będzie y, cyk, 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 cyk. Yy, tutaj będzie y, cyk, o i kit. Dobra, i tak zrobimy. Yy, tak, aby po prostu wiedzieli, że się to w. O! Ho, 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 co? Kogo my tu mamy? O, pan jeszcze mnie podpalił. Pierog jeden. Dobra, zrobimy sobie tutaj jagódki, bo potrzebujemy jagódki, aby się, no, porobić tutaj kilka rzeczy. Na pewno się nie wkurzy, jak obrabię ją trochę z jagód. Nie no. Yy, I co? Tak naprawdę nie wiem, co on tutaj mówić, bo... Serio. Skyden, Skyden. I tam jakiś Max Fire był. O, właśnie tu. Ja pierniczę. No dobra. No nie wiem. To będzie chwilowo taki krótki odcinek, bo tak naprawdę nie wiem co mam robić. Bo to takie wprowadzenia, i ja muszę jeszcze wszystko ugadać, to tak jak ma to być na serwerze. Wiem, start serwera i zaczęli bez mnie ja muszę ogółem wszystko poogarniać, A ja chwilowo nie mam planu, co mogę zrobić, ale ja szybko mówię, ja piernicza. <grytania> eee, do czego zmierzam? Eee, także no, to by było tak naprawdę na tyle w tym krótkim odcinku. To takie, ja to nazwa mm, Wataha Niedźwiedzi, to będzie. Ale to będzie ten, y, wprowadzenie Także no, bo praktycznie cały filmik szukałem, a nie chciałem was zanudzać, to cięcie zrobiłem i jak znalazłem no to no Nie no, bo szukałem ich naprawdę długo, to to się w ogóle nie opłacało tak naprawdę y, Szukać cały ten, bo to i tak by mi zajęło, nie wiem, tak półtorej godziny filmiku to, to w ogóle się nie opłaca w takim razie, to już wolałem sobie zrobić taka nie inaczej, także no. Yy, dzięki, że wpaliście do mnie. Yy, mam nadzieję, że finiki które tutaj będą będą Wam się podobać i że zostaniecie ze mną na dłużej. Także no. Yy, ja się z wami żegnam. Yy, cześć, elo i narka. Tu się buduje panilia. Tak będzie. Tak będzie. i you to go the movie. <coughs>